Dostajesz tę wiadomość: hej, czy jesteśmy blisko, czy mogę szybko przejść? I nagle zaczyna się panika. Rozglądasz się, a twój dom wygląda, jakby został uderzony przez huragan. Ubrania na kanapie, okruchy na podłodze, łazienka. Lepiej nawet nie wyglądaj. Ale ty też nie masz na myśli. A teraz? A jeśli powiem ci, że istnieje dziewięć prostych sztuczek, z którymi możesz pozostawić dom uporządkowany w mniej niż trzydzieści minut, wydają się być gotowi na odwiedziny? Brak godzin czyszczenia, bez stresu. Po prostu inteligentnie priorytetuj. Dobrze użyj tego, co już masz. I z niektórymi sztuczkami robią super wrażenie. W tym filmie pokażę Ci najlepsze sztuczki o szybkim czyszczeniu na ten moment, kiedy ktoś ostrzega, że nadchodzi. Więc nie panikujesz, ale otwórz drzwi z uśmiechem. Porozmawiajmy o najważniejszych obszarach, które pokazują wyniki na czas. O aromatach, które tworzą atmosferę w kilka sekund. I o sztuczce dla Twojej łazienki zawsze wydają się czyste, nawet gdy się spieszysz. Zatrzymaj się do końca, ponieważ trik numer dziewięć jest prawdziwym zmieniaczem gier, bez którego nigdy nie będziesz chciał być, gdy ktoś pojawi się z zaskoczenia na Twoich drzwiach. Sztuczka jeden. Strefa ostrości. Pierwsza rzecz, jaką widziana wizyta. Kiedy czas jest krótki, musisz inteligentnie, priorytetowo traktować priorytety. A co najważniejsze, pierwsze wrażenie. Oznacza to skoncentruj się na okolicy, w której twoja wizyta zobaczy pierwsze wejście do domu lub salonu. Nie ma sensu spływać w pokoju, jeśli odwiedzający nigdy nie włoży stóp do środka. Wyobraź sobie, że ktoś wchodzi do drzwi. Co on widzi pierwszy? Dokładnie tam jest twoja strefa skupienia. Korytarz, but, może spojrzenie na salon. I to te obszary muszą wydawać się zorganizowane w rekordowym czasie. Weź duży kosz lub torbę i zbierz wszystko rozproszone. Płaszcze, korespondencja, buty, zabawki dla dzieci, dyb, wszystko w środku. Będziesz zaskoczony, jak szybko środowisko staje się uporządkowane, gdy nie rozprasza się żadnych rzeczy. Następnie wydaj powierzchnię. Stoły, kredencje, komody. To, co nie należy do torby lub prosto do szafy. A teraz szybka tkanina do odkurzania widocznych powierzchni, zwłaszcza tam, gdzie uderza światło. Nie potrzebujesz doskonałości, potrzebujesz efektu. I właśnie to dostajesz w środowisku zorganizowanym wizualnie, w którym główne powierzchnie są bezpłatne, czyste i przekazują spokój. Co to ci przynosi? Twoja wizyta wchodzi i myśli, wow, jak się tu zorganizuje. Nawet jeśli wiesz, że za drzwiami pokoju czeka chaos, liczy się pierwsze wrażenie. Możesz poczuć się cicho, ponieważ wiesz, że przy najmniejszym wysiłku uzyskałeś maksymalny efekt. A to daje czas na skupienie się na reszcie lub po prostu głęboki oddech. Sztuczka dwa. Błyskawica łazienki. Świeże za pięć minut. Jest pokój, który mówi więcej o twoim domu niż jakikolwiek inny.
A ten pokój to łazienka. Bądźmy szczerzy. Jeśli twoja wizyta, skorzystaj z łazienki i znajdź włosy w zlewie, przepuste do zębów lub puste drzwi papieru toaletowego, dobre wrażenie się skończyło. So, szybkie czyszczenie w łazience. Teraz, oto plan. Wejdź, rozejrzyj się szybko. Wszystko, co wydaje się oczywiście niechlujne, stamtąd. Weź wilgotną szmatkę lub chusteczkę czyszczącą i wprowadź najpierw do zlewu i kranów. Jeśli nie masz czasu na dobrze, wyraźnie czysty. Daj kran, wyczyść krople, opuść pokrywkę toaletową. Następnie spojrzenie na toaletę. Nie potrzebujesz głębokiego czyszczenia. Jeśli dobrze wyglądasz, świetnie. Jeśli nie, rzuć produkt czyszczący, szybko, gotowy. Ważne jest, musisz wyglądać czysto, więc weź drugą szmatkę i wytrzyj go w lustrze. Ponieważ ślady i plamy pasty do zębów zwracają uwagę na czas. Czyste lustro natychmiast przedstawia uczucie. Tutaj wszystko w czystości. Teraz przychodzi najważniejsza sztuczka. Aromat. Niech biegnie zimną wodą z kroplą olejku eterycznego, taką jak cytryna lub mięta, lub spryskaj gładki spray dla środowiska. I nagle pokój nie wygląda tylko na czysty, ale także świeże. A jeśli nadal masz trzydzieści sekund, pięknie zegnij ręcznik lub zmień na czystość. Ten mały wizualny detal robi cuda. Dlaczego to jest takie skuteczne? Ponieważ łazienka jest uważana za intymny obszar w percepcji ludzi. Jeśli wygląda na zorganizowane, twoja wizyta automatycznie uważa, że reszta domu jest również dobrze opiekowana. A to daje ogromną bonus zaufania. Nawet jeśli właśnie przebiegłeś przez bałagan dresowych i bułki we włosach. Sztuczka trzy. Szokujący efekt poduszek na kanapie. Wyobraź sobie, że twoja wizyta wchodząc do pokoju, a pierwszą rzeczą, którą widzi, jest zmiażdżona sofa z krzywymi poduszkami i kocem, który wygląda, jak ktoś po prostu w nim spał. Nawet jeśli atmosfera jest czysta, wkrótce wydaje się niechlujna. Ale nie martw się. Ta sztuczka przywraca efekt wow w sekundach. Sekret jest w stylu, ponieważ nasz mózg skanuje najpierw to, co wygląda symetrycznie i zorganizowane. I właśnie to dostajesz tylko z trzema gestami. Najpierw potrząśnij wszystkie poduszki. To sprawia, że zwiększają objętość na czas i wydają się zachęcające. Po drugie, ułóż je ponownie. Najlepiej symetrycznie, lewą poduszkę, jedną prawą lub w jednolitym układzie. I po trzecie, weź koc, zgnij go prosto i umieść gładko nad oparciem sofy lub w koszu obok niej. Gotowy! Będziesz zaskoczony. Za mniej niż minutę twoja kanapa wygląda jak magazyn dekoracyjny. A najlepsze?
Cała atmosfera wydaje się nagle uporządkowana, nawet jeśli nic innego nie zmieniłeś. Dodatkowa opcjonalna wskazówka. Jeśli nadal masz kilka sekund, rzuć bułkę, aby zabrać włosy lub wilgotną szmatkę nad siedzeniem, szczególnie jeśli masz zwierzęta. To daje ostateczny akcent. A jeśli jesteś bardzo mądry, umieść pachnącą świecę lub świeżą układ kwiatowy na stoliku do kawy, to sygnały: tutaj ktoś, kto to obchodzi, co z tego zarabiasz. Nie potrzebujesz dużego czyszczenia, po prostu szybki i skierowany styl. I to daje wizytę to uczucie. Tutaj jest zorganizowane, przytulne i dobrze utrzymane. Zanim kontynuujemy następną sztuczkę, jeśli cieszysz się tymi wskazówkami i myślisz, właśnie tego potrzebuję częściej, więc kliknij teraz, aby zarejestrować się i aktywować dzwonek. Tutaj regularnie otrzymujesz proste, szybkie i bardzo skuteczne wskazówki, aby utrzymać dom pod kontrolą nawet w czasach stresu. Wszystko bez perfekcji. Więc zasubskrybuj teraz i zawsze bądź przygotowany. Bez względu na to, kto pojawia się zaskoczeniem na twoich drzwiach. A teraz kontynuujmy sztuczkę, która jest warta złota, zwłaszcza gdy naprawdę nie masz więcej czasu. Sztuczka cztery. Błyskawica podłogowa. Numer jeden. Jeśli masz za mało czasu i nadal chcesz, aby twój dom wyglądał natychmiast w czystości, skup się na podłodze. Dlaczego? Bardzo proste. Podłoga jest największą widoczną powierzchnią środowiska i więc pierwszą, która przyciąga wzrok. Jeśli jest brudny, pełen okruchów lub włosów, nie ma zastosowania, jeśli wszystko inne świeci. Środowisko zawsze będzie wydawać się nie do końca czyste. Oto twoja sztuczka szybkiego czyszczenia. Weź próżnię lub squeegee, cokolwiek jest bardziej pod ręką. I nie, nie musisz teraz doskonale czyścić każdego rogu. Celem jest po prostu uczynienie głównych obszarów obiegów widocznym, od hali do kuchni, wokół kanapy, przed stołem i w łazience. Wszystkie miejsca, w których wizyta będą chodzić lub wyglądać. Jeśli nie masz czasu, weź ręcznie wakum lub rzuć się na włosy zwierzęce, idealne do szybkiego usuwania widocznego brudu na dywanikach lub laminowanych podłogach. W przypadkach awaryjnych nawet wilgotna tkanina na twoich stopach serwuje. Po prostu czyszcz tańcząca po domu. Czy to wygląda głupio? Ale to działa niesamowicie dobrze. Co przynosi ta sztuczka? Natychmiastowy efekt świeżości. Środowisko wydaje się ostrożne, powietrze jest lżejsze, poczucie jasności i porządku. A wszystko to bez intensywnej akcji czyszczenia. Szczególnie ważne, jeśli masz zwierzęta domowe lub dzieci, gdzie widoczny brud szybko się gromadzi i właśnie to wizyty widzą pierwsze.
Kolejna dodatkowa wskazówka. Jeśli masz drewnianą podłogę lub ceramikę, możesz użyć lekko pachnącego produktu czyszczącego, aby uzyskać przyjemny aromat. Niezbyt mocny, ale wystarczający, aby gość pomyślał: hmm, jak świeże tutaj. Krótko mówiąc, jeśli możesz zrobić tylko jedną rzecz w pięć minut, zajmij się podłogą. Jest twoim najlepszym sojusznikiem na wrażenie organizacji. Sztuczka pięć. Wymiana ręczników. Gest mały, świetny efekt. Prawie nic nie wydaje się tak intymne i odkrywcze jak używany i pomarszczony ręcznik w łazience lub w kuchni. Nawet jeśli nie jest brudna, wydaje się, że tak jest. I właśnie dlatego ta sztuczka jest tak skuteczna, ponieważ przy małym ruchu ma świetny efekt. Zmień ręcznik. To nawet nie zajmuje dwudziestu sekund. Chodzisz do łazienki lub kuchni, bierzesz używany ręcznik, najlepiej prosto do brudnego kosza na odzież i na miejscu wisi świeży, dobrze złożony lub dobrze wiszący ręcznik. Jeśli używasz jasnego koloru lub dyskretnego wzoru, środowisko automatycznie wydaje się bardziej ostrożne. Dlaczego to działa tak dobrze? Ponieważ wysyła sygnał. Świeże ręczniki oznaczają tutaj regularnie dbasz, wyglądają miękko, zachęcające i higieniczne. Dokładnie to, czego gość spodziewa się umyć ręce lub gotowanie. Jeszcze lepiej. Jeśli masz mały ręcznik tylko na wizyty, który stawia tylko wtedy, gdy są ludzie, wygląda to szczególnie uważnie. Tak jakbyś pomyślał o wszystkim. Przygotowany, planowany. Przykład. Nie masz już czasu na doskonałe wyczyszczenie łazienki, ale powiesisz świeży i pachnący ręcznik, może umieść małe mydło obok, podwoić papier toaletowy w piękny sposób. Samo to wystarczy, aby twoja wizyta pomyślała: wow, wszystko jest czyste i uważaj na uczucie. I to nie jest dobre dla oczu, ale także dla sensacji. Uświadomisz sobie, jak widzisz swój dom inaczej, gdy te małe szczegóły są odpowiednie. Jest dumny, przynosi spokój i pokazuje, że masz kontrolę nawet w czasach stresu. Tak więc, zanim ubiegniesz się, aby coś naprawić, idź szybko i zmień ręcznik. Zobaczysz, jak warto jest ten efekt. Sztuczka sześć. Aromat odchyla uwagę. Atmosfera zamiast perfekcji. Czy twój dom nie jest idealnie schludny? Czy nadal masz płaszcz na krześle, niektóre czasopisma na stole? Nie ma problemu. Jeśli środowisko pachnie dobrze, oczy wybaczają o wiele więcej. I to jest dokładnie zasada tej sztuczki. Użyj aromatu, aby stworzyć atmosferę i pokryć małe niedoskonałości. Dlaczego to jest takie skuteczne? Ponieważ zapach budzi natychmiastowe uczucie. Świeży i przyjemny aromat natychmiast przekazuje wrażenie czyszczenia, spokoju i troski. I to właśnie postrzega twoja wizyta. Wiele razy jeszcze zanim spojrzysz świadomie. Jak to zrobić? Bardzo proste. Istnieje kilka szybkich opcji. Jeśli masz aromatyczną świecę, zapal ją dziesięć minut przed nadejściem wizyty. Najlepiej z wyraźnym i świeżym aromatem, takim jak cytrusy, bawełna lub lawenda.
Czy masz dyfuzor z olejkiem eterycznym? Idealne. Kilka kropli eukaliptusa lub pomarańczowych cudów. Czy w domu nie masz aromatu? Czasami tylko niewielka sztuczka. Patelnia na kuchence, woda w środku, kilka plasterków cytryny i cynamonu. Szybko zagotuj. Aromat rozprzestrzenia się szybko po domu i wydaje się, że jest czyszczony. Działa również dobrze. Spray sprayu dla środowisk. Ale używaj z ekonomią. Wiele jest sztuczne i inwazyjne. Lepiej aplikuj na korytarz lub łazienkę. Co to ci przynosi? Odchylasz skupienie. Nawet jeśli nie wszystko jest idealnie czyste, twoja wizyta nieświadomie poczuje się, tutaj jest przyjemne, ostrożne, przyjazne. I to jest warte więcej niż półka bez kurzu w kącie, którego nikt by nie zauważył. Krótko mówiąc, jeśli chcesz, aby twój dom wydawał się przyjazny za kilka sekund, zadbaj o odpowiedni aromat. Reszta wydaje się wtedy prawie rozwiązać. Sztuczka siedem. Strefy kryjówki. Zamów przy naciśnięciu przycisku. Kiedy wizyta jest prawie przy drzwiach i nadal masz ubrania, zabawki, papiery lub pościel w całym domu, więc nie potrzebujesz idealnego rozwiązania. Potrzebujesz szybkiego. I ten, który znajdziesz w strefach kryjówki S O Cold. Co to znaczy? Używaj koszy, pudełek, szuflad lub po prostu zamkniętych mebli, aby chaos był niewidoczny. Przynajmniej tymczasowo. Wyobraź sobie, w pokoju znajdują się rozproszone zabawki, czasopisma i lekko otwarty koc na podłodze. Nie ma czasu na zorganizowanie się, więc weź piękny kosz lub pudełko, wrzuć wszystko do środka, pokrywka na wierzch lub naciśnij kredens. Gotowy! Wygląda na zorganizowane. I nikt nie sprawdzi, co jest w środku. Garderoba staje się teraz twoim najlepszym przyjacielem. Jeśli przy stole do jadalni nadal znajdują się dokumenty, w pokoju wiszącym koszulki na krześle lub w korytarzu rozproszone buty, umieść wszystko w środku. Wtedy możesz zorganizować wszystko spokojnie, ale teraz ma to znaczenie tylko wrażenie. Cichy, schludny, zorganizowany. Jest to szczególnie praktyczne w łazience. Czy nie masz czasu na przechowywanie produktów higieny w zorganizowany sposób? Umieść je szybko w szufladzie lub w zamkniętym koszu łazienkowym. I to wszystko. Powierzchnia wygląda wolna, czysta i zorganizowana. A masz pięć minut. Dlaczego to działa? Ponieważ ludzie nie oceniają, ile pracy zainwestowałeś no sna. Po prostu widzą, co jest widoczne. I zamknięte powierzchnie przesyłania kontroli. Tworzą wrażenie, tutaj ktoś ma kontrolę organizacji. I to idzie, nawet gdy w rzeczywistości inteligentnie odwróciłeś uwagę. Dodatkowa wskazówka, zachowaj tę chwilę, koszyk awaryjny. Piękny i odporny kosz, który przełka wszystko, co w tej chwili przeszkadza. Kiedy go potrzebujesz, wiesz, wszystko w środku pokrywa i idziemy dalej. Więc użyj swoich mebli jako sojuszników. Pomagają ci tworzyć zamówienie w kilka sekund, nawet jeśli chaos nadal śpi.
Sztuczka osiem. Sztuczka lustrzana. Podwójny efekt w sekundach. Mały wysiłek, świetny efekt. To doskonale opisuje tę sztuczkę. Lustro jest jednym z najbardziej niedocenianych elementów, jeśli chodzi o szybki połysk i czyszczenie. Ponieważ czyste i jasne lustro ma wkrótce dwa efekty. Po pierwsze, działa jak źródło światła. Sprawia, że lżejsza, większa, bardziej przyjazna atmosfera. A po drugie, to bezpośredni sygnał czyszczenia. Znaki kadrowni, plamy pasty do zębów lub kurz wskakują do oka. Dobra wiadomość, czyszczenie lustra zajmuje tylko minutę, a wynik jest natychmiast widoczny. Wszystko, czego potrzebujesz, to wilgotna tkanina mikrofibry lub ręcznik papierowy i odrobina wycieraczki. Lub nawet woda octu. Ważne, nie zostawiaj marek. Jeśli nie masz produktu do czyszczenia rąk, nawet ciepła woda z odrobiną detergentu serwuje. Zacznij od powyższego, czyste ruchy okrągłe lub w liniach po przekątnej. To pozwala uniknąć pasków. Such z drugą czystą szmatką, a lustro świeci jako nowe. Zwłaszcza w łazience i korytarzu jest to absolutna zmiana gier, ponieważ jest to, że wygląd zwykle spada jako pierwszy. Podczas mycia rąk, podczas ubierania się, patrząc na lustro przed wyjazdem. Jeszcze jeden bonus. Użyj lustra czysto czyste. Jeśli umieścisz przed nią aromatyczną świecę lub roślinę, odzwierciedla światło i podwaja efekt. Więc twoje środowisko wydaje się cieplejsze i bardziej stylowe. Bez ciebie. Dlaczego ta sztuczka jest tak skuteczna? Ponieważ sugeruje natychmiastowe zamówienie. Nie tylko sprawia, że twój dom wygląda ostrożnie, ale dosłownie sprawia, że świeci. I to z niewielkim gestem, który prawie nie kosztuje czasu. Więc jeśli nic więcej nie ma robić, oczyść lustro, tylko on może uratować środowisko. Sztuczka dziewięć. Efekt tacki, kontrola za pomocą inscenizacji. Czy znasz to uczucie, gdy wchodzisz do kawy lub hotelu ozdobiony stylem, gdzie wszystko jest na twoim miejscu, a jednak wygląda na przytulne? Często wynika to z prostej zasady wystawiania grupowania i właśnie to możesz również zastosować w domu, gdy wizyta jest spontanicznie ogłoszona. Sztuczka. Użyj tacki jako asystenta organizacji. Dlaczego taca? Bardzo proste. Tworzy strukturę na czas. Zamiast rzeczy rozmieszczonych indywidualnie na stole, komoda lub blat kuchenny, grupujesz je w małą dekoracyjną tacę. Dzięki temu wszystko wydaje się celowe, stylowe, świadome, spokojne. Przykład. W kuchni nadal masz butelkę oleju, sól, pieprz, cukier, kawę. Wszystko osobne? Po prostu złóż to wszystko w małej tacce drewna lub metalowej. Natychmiast wygląda na dobrze przemyślane aranżacja, a nie reszta chaosu. Lub w salonie pachnący słoik żaglowy, mała książka, wazon, razem na tacy na stoliku do kawy.
I nagle atmosfera wydaje się ozdobiona i niezdezorganizowana. Idealny również do korytarza lub łazienki. Mały kosz lub taca z dwoma zwiniętymi ręcznikami, mydłem i być może małą rośliną. A twoja wizyta już myśli, wow, to zorganizowane, jak piękne! I najlepsze z tego, nic nie zatrzymałeś, po prostu odtworzyłeś wszystko. Co przynosi ci ta sztuczka? Natychmiast daje to środowisko zamówienia i stylu, bez konieczności kupowania czegokolwiek nowego lub naprawy go przez długi czas. Pokaż, że kochasz szczegóły. I sprawia, że wszystko wygląda na planowane i zorganizowane. I to za mniej niż minutę. Krótko mówiąc, jeśli chcesz, aby twój dom wyglądał jak i przyjazny pomimo małych obszarów chaosu, to stawka. Taca to najlepsze do tego narzędzie. Masz to, a teraz wiesz. Kiedy wizyta ogłasza zaskoczeniem, nie musisz panikować, ponieważ z niektórymi ukierunkowanymi gestami możesz zostawić swój dom gotowy w bardzo mało czasu, aby wyglądać, jakbyś był przygotowany na wszystko. Bez stresu, bez doskonałości. Bądź jasnym lustrem, świeżym aromatem w powietrzu, efektem szybko wstrząśniętych poduszek lub ukrytego chaosu w koszyku awaryjnym. Masz teraz narzędzia w dłoni, które naprawdę działają. I najlepsze? Można je stosować nie tylko w sytuacjach kryzysowych, ale także w życiu codziennym, aby twój dom wyglądał na trwale zadbany. Pamiętaj, nie chodzi o robienie wszystkiego idealnego. Chodzi o uzyskanie doskonałego efektu z małymi pomiarami. I właśnie po to istnieje ten kanał. Regularnie przynosić nowe, proste, ale genialne wskazówki, które pomagają utrzymać dom w czystości, zorganizowanym i przyjaznym, nawet gdy życie tam jest chaotyczne. Jeśli podobał Ci się ten film, pokaż mi podobne i napisz w komentarzach, jaką sztuczkę najbardziej Ci się podobał lub który zostanie użyty podczas następnej niespodziewanej wizyty. A jeśli nie chcesz stracić więcej pomysłów, zasubskrybuj teraz kanał i aktywuj dzwonek, aby zawsze być przygotowany bez względu na to, kto pojawia się zaskoczeniem dla Twoich drzwi. Więc, czy jesteś gotowy na następnego zaskoczenia?